Brzozowski znienacka podzielił się radością ze światem. Przejęty oficjalnie ogłosił nowinę. Potwierdzam. Rafał Brzozowski po rozstaniu z T V P wciąż nie wrócił do pracy w żadnej z konkurencyjnych stacji. Gwiazdor ma na szczęście inne źródła dochodów, więc może spać spokojnie. Piosenkarz jest także w stałym kontakcie ze swoimi fanami. Oto co właśnie ogłosił po wyjeździe z Polski. Rafał Brzozowski przez ostatnie lata robił zawrotną wręcz karierę w telewizji polskiej. W pewnym momencie, gdy na Woronicza pojawiło się nowe szefostwo, przyszło mu się pożegnać z pracą w stacji. Tak żyje Rafał Brzozowski po rozstaniu z T V P. Na szczęście gwiazdor przezornie zadbał o to, by mieć także inne źródła dochodów w razie zwolnienia. Zbudował własny pensjonat, który szumnie otworzył jakiś czas temu. Do tego wciąż koncertuje, a o jego występach w Stanach i spotkaniach w hotelu z Edytą Górniak było naprawdę głośno. Rafał pozostaje także w stałym kontakcie ze swoimi fanami na Instagramie. Informuje ich o wszystkim, co dzieje się aktualnie w jego życiu. Przy okazji zapewnia, że nie tęskni przesadnie za T V P. Można odnieść wrażenie, że teraz Brzozowski odnalazł na nowo radość życia w podróżowaniu. Właśnie znów spakował walizki i wyjechał z kraju. I to gdzie? Rafał udał się aż do Ameryki Południowej, by spełnić swoje wielkie marzenie. Właśnie podzielił się swoją radością ze światem. Rafał Brzozowski podzielił się radością ze światem. Zachwyca się kolejnym cudem. Kolejne marzenie spełnione. Jestem w Machu Picchu. Wrażenie jest nie do opisania. Faktycznie jeden z siedmiu cudów świata. Potwierdzam, ma w sobie coś tak niezwykłego, że wszelkie trudy dotarcia tutaj odchodzą w dal. Jest dokładnie tak jak na pocztówkach, zresztą zobaczcie sami. Nawet nie wiem, które zdjęcie pokazać, bo wszystkie wychodzą idealnie, wyznał przejęty Brzozowski. Potem dodał, że spełnienie tego marzenia wcale nie było proste i musiał nieźle się postarać, by doszło do jego spełnienia. Nie przeszkadza nawet to, że bilety trzeba kupować z półrocznym wyprzedzeniem, a na dole mega kolejki od samego rana. Ten widok rekompensuje wszystko. Serdecznie Was pozdrawiam i wydaje mi się, że marzenia są po to, żeby je realizować. Przekazał uradowany Rafał.